Zrealizowałem w swoim życiu już tysiące materiałów wideo, tak zwanych gadających głów na YouTube'a, na rolki, na TikToki, gdziekolwiek indziej. Były to zarówno nagrania, w których osoby występujące występowały po raz pierwszy, jak i takie, w których występowały po raz piętnasty, dwudziesty, czterdziesty. I na potrzeby tego materiału zebrałem cztery punkty, które odróżniają tych, którym szło to lepiej, od tych, którym szło to gorzej. I w tym momencie składam Ci obietnicę, że w ciągu najbliższych kilku minut poprawię Twoją umiejętność występowania przed kamerą w kilku prostych zabiegach technicznych, które potrafią być game changerem. I od razu powiem, nie będzie tu bullshitu w stylu bądź sobą przed kamerą. A na koniec przygotowałem jeden techniczny tip, który możesz wdrożyć dosłownie w kilkanaście sekund. Mało ludzi o nim wie, a potrafi zdziałać cuda. No i zacznę od razu od najpopularniejszego pytania, które pada zawsze na początku. Klaudiusz, czy my powinniśmy używać promptera? Dla tych, którzy nie wiedzą, prompter to jest takie urządzenie, które nałożyłbym teraz teoretycznie na obiektyw, na kamerę i po moim obiektywie szedłby sobie tekst, a ja bym go czytał. I wy teoretycznie nie widzielibyście tego, że ja go czytam, ale w praktyce różnie to bywa. No i teraz tak naprawdę mamy dwie drogi. Pierwsza droga, czyli właśnie droga z prompterem. Droga, w której pierwsze nagrania już są całkiem niezłe, no bo czytasz, raczej ciężko jest się tam pomylić. Być może będzie to trochę widoczne, jak ruszają ci się gałki oczne, ale generalnie no, będą to wypowiedzi składne. Natomiast drugie, trzecie, piętnaste, dwudzieste nagrania będą już właściwie takie same. Będziesz się uczyć lepiej czytać ten tekst, tak żeby było to mniej widoczne, ale nie będzie w tym twojej ekspresji, nie będzie w tym twoich emocji, nie będzie w tym twoich zająknięć, twojego stylu wypowiedzi, nie będzie w tym takiej twojej mowy, nie będzie w tym ciebie. Ale jest to jakaś opcja. Druga opcja. Opcja dla wojowników. Droga dla wojowników. Nazywam ją tak, bo ona jest o wiele trudniejsza. To jest droga, w której pierwsze nagrania prawdopodobnie nie będą wybitne. Drugie nagrania też prawdopodobnie nie będą wybitne, ale trzecie, czwarte, piąte, piętnaste i osiemnaste będą coraz lepsze. To jest tak samo jak z jazdą na rowerze. Umiejętność występowania przed kamerą to jest dokładnie taka sama umiejętność jak, nie wiem, jazda na nartach. Żeby nauczyć się jeździć na nartach, musisz jeździć na nartach. Żeby nauczyć się występowania przed kamerą, musisz występować przed kamerą. W związku z czym, jeżeli uważasz, że droga wojownika <laughs> jest drogą, którą chcesz podążać, to ten odcinek będzie właśnie dla ciebie. I dodam tylko dla porządku jeszcze, że droga pierwsza, opcja pierwsza, ma kilka ograniczeń technicznych. Najważniejsze jest takie, że jeżeli masz taki biznes namacalny, nie wiem, produkujesz stoły, budujesz hale, masz jakieś maszyny, cokolwiek innego i chciałbyś bądź chciałabyś nagrywać, do czego zachęcam, w prawdziwym otoczeniu, na twojej hali, pokazywać, jak robisz, te, nie wiem, te domy, stoły u klientów i tak dalej, i tak dalej, to prompter się nie sprawdzi. Z tego względu, że jest to tylko urządzenie do nagrań statycznych, takich jak ja teraz robię w studio. Gdybyś chciał, chciała stworzyć takie materiały, jak widzisz na przykład teraz na ekranie, prompter odpada. A jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś, abym przygotował ciebie do występowania przed kamerą i pomógł założyć biznesowy kanał YouTube, to link do formularza kontaktowego znajdziesz poniżej. Porozmawiajmy. Ale przechodząc do konkretów. Punkt pierwszy. Punkt pierwszy, czyli struktura filmu i bullet pointy. I poczekaj, nie wyłączaj tego materiału. To nie będzie Nudny tekst o tym, że masz stworzyć super scenariusz. Ja ci powiem dokładnie, jak masz go zrobić, krok po kroku. Uwaga, mam na ten temat materiał. Tutaj go gdzieś widzisz, możesz sobie potem go włączyć, ale nie włączaj go teraz, bo powiem ci to w kilkadziesiąt sekund. Tak naprawdę masz dwie opcje na stworzenie scenariusza. Pierwsza, ta, która jest najczęściej wybierana i bardzo na ten temat ubolewam, bardzo z tego powodu ubolewam, czyli taka, w której ktoś rozpisuje sobie słowo po słowie. Zacznę od tego, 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 potem powiem to, to, to i to, najlepiej jeszcze z czata G P T i tam mamy cały taki duży scenariusz, ale w praktyce podczas dnia nagraniowego nikt go nie pamięta, a nawet jeżeli nauczy się go, wykuje go na pamięć, to jego mózg będzie dążył do tego, żeby go powtórzyć kropka w kropkę, a to się nie uda, bo tam dojdzie jeszcze stres, tam będą patrzeć ludzie najczęściej z ekipy technicznej, albo nie wiem, twój marketing manager, który cię nagrywa. To się nie uda. Opcja na scenariusz to tak zwane bullet pointy. Jedyną częścią scenariusza, którą powinieneś bądź powinnaś sobie wypisać słowo po słowie, to jest wstęp, bo tam jest luka informacyjna, jakiś hook na początku. Nie chcesz tego pominąć, bo pierwsza część filmu jest zawsze najważniejsza, bo tam widz decyduje, czy z tobą zostanie, ale to nie o tym w tym materiale. I rozpisujesz sobie bullet pointy. Jeżeli masz pięć punktów czegoś w filmie, tak samo jak ja teraz, cztery punkty, żeby występować lepiej przed kamerą, to ja na laptopie przed sobą mam tylko i wyłącznie te punkty. Chodzi o to, żebym miał taką mapę myśli i przechodził pomiędzy jednym i drugim, a jednocześnie, żebym ja się uczył rozwijać myśli, żebym tutaj, żebym tutaj był ja, jak ja się pomylę, zająknę, to to jestem ja, to jest moja naturalna osobowość i pewnie za x materiałów będę jeszcze lepszy, ale z każdym punktem uczę się robić to lepiej. I o tym jest ten film, żeby się uczyć występować przed kamerą coraz lepiej. W związku z czym pierwsza rzecz, bullet pointy i przemyślany scenariusz podzielony na konkretne punkty, a nie rozpisywany słowo po słowie. Drugi punkt, powtarzanie odcinka na głos. Kiedy tworzymy dla klientów strukturę odcinka, yy, układamy im scenariusze, pomagamy się przygotować. I ja zawsze zadaję klientom takie zadanie domowe, że oni mają powtarzać ten film na głos. I jak my przyjeżdżamy na ten dzień nagraniowy, to ja zawsze widzę, czy oni go powtarzali na głos, czy go nie powtarzali, ponieważ to jest tak duży game changer. W szkole, jeżeli chodzisz do szkoły, w pracy, w autobusie może nie, bo się będą na ciebie patrzeć dziwnie, ale w samochodzie, w domu, na kanapie, przed lustrem. Powtórz ten odcinek co najmniej kilkanaście razy na głos. Chodzi o to, że twój mózg po prostu się do tego przyzwyczai i przygotuje. Z automatu wyklarują ci się jakieś myśli i będziesz już wiedział bądź wiedziała, co chcesz powiedzieć dalej. W związku z czym bardzo ważne, powtarzasz materiał na głos po tym, jak stworzysz przemyślany scenariusz. Kropka. Punkt trzeci. Toastmasters. I nie będziemy gotować. Czym jest Toastmasters? Dla tych, którzy nie słyszeli, wyobraź sobie. Pełna sala ludzi i ty, który wchodzi na środek tej sali. Otrzymuje karteczkę od prowadzącego, a na tej karteczce jest pytanie. Pytanie, którego nie znasz wcześniej i na które musisz odpowiedzieć i rozwijać swoją wypowiedź przez najbliższe kilka minut na tej scenie, gdzie ci wszyscy ludzie patrzą i słuchają. A ty nie możesz się pomylić, ponieważ na widowni siedzi osoba, której zadaniem jest dzwonienie dzwoneczkiem za każdym razem, kiedy się przejęzyczysz, zająkniesz albo zrobisz tak zwaną paramowę, czyli e, y, i i tak dalej. Terapia szokowa. Uczysz się pływać, kiedy zrzucają cię na środek jeziora albo oceanu, ale to jest najlepszy sposób, Z prostego powodu. W domu nie jesteś w stanie zasymulować warunków stresu, a to one najczęściej powstrzymują cię przed dobrym występowaniem przed kamerą. Spotkania odbywają się w całej Polsce, chyba tak naprawdę w większości miast. Ja sam uczęszczam, akurat ja do Wodzisławia Śląskiego. Jeżeli mieszkasz w pobliżu, to zachęcam. W opisie jest link, jest to bardzo budżetowa opcja, przygotowujesz też tam swoje mowy, swoje wystąpienia. Generalnie jak pójdziesz na spotkanie i porozmawiasz z ludźmi, którzy uczęszczają tam już od kilku lat i potem z ludźmi, którzy są tam stosunkowo nowi, to od razu będziesz widział różnicę. To naprawdę potrafi być game changerem. I kolejny punkt, czwarty, w którym połączę ze sobą dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest praktyka, to znaczy trochę już o tym wspomniałem, że ty musisz to robić regularnie przez długi czas. Na ekranie widzisz teraz jeden film
I podobnie jak w poprzednim odcinku, ten będzie idealny, jeżeli jesteś dyrektorem, menadżerem lub handlowcem.
i drugi film.
Na sam początek rozbijmy pierwszą rzecz. sto tysięcy złotych to niedużo pieniędzy.
I te filmy oddziela tylko czas i praktyka. X nagranych materiałów pomiędzy. Tak samo będzie u ciebie. Występując przed kamerą, po prostu się tego uczysz. I jeszcze jeden tip na koniec, kiedy występujesz przed kamerą, podnieś swój głos o około dwadzieścia procent w stosunku do tego, jak mówisz naturalnie. To też pomaga, sprawia, że będzie ci po prostu łatwiej.